Funkcjonariusze z Wydziału do Walki z Przestępczością Narkotykową Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie przeprowadzili nietypową, ale skuteczną akcję, która doprowadziła do zatrzymania trzydziestojednoletniego mężczyzny. W swoim mieszkaniu ukrywał on znaczne ilości substancji odurzających, a konkretnie mefedronu. Sposób przechowywania narkotyków był szczególnie bulwersujący. Trzydziestojednolatek wykorzystywał do tego dziecięce zabawki, najprawdopodobniej licząc na to, że taka kryjówka uśpi czujność policjantów i pozwoli mu uniknąć odpowiedzialności. Jak czytamy w oficjalnym komunikacie Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie, narkotyki znajdowały się wewnątrz dwóch dziecięcych lalek, które pod ubraniami miały wypełnienie zawierające zabronione substancje. Podczas dokładnej oględzin mieszkania zatrzymanego funkcjonariusze zabezpieczyli blisko osiemset dziewięćdziesiąt gramów mefedronu. Mężczyzna został natychmiast zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu. To jednak nie był koniec sprawy. Skrupulatne dochodzenie doprowadziło policjantów z Wydziału Narkotykowego, że trzydziestojednolatek nie działał w pojedynkę. Ustalono, że z zabezpieczonymi substancjami odurzającymi związek mieli również dwaj inni mężczyźni, dwudziestodziewięciolatek oraz czterdziestojednolatek. Wszyscy trzej zostali przesłuchani, a prokurator przedstawił im zarzuty związane z ustawą o przeciwdziałaniu narkomanii dotyczące wprowadzania do obrotu znacznych ilości środków odurzających. Wobec zatrzymanych zastosowano środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego. Za popełnione przestępstwa grozi im surowa kara nawet do dwunastu lat pozbawienia wolności. Przy okazji tej sprawy policja po raz kolejny przypomina o ogromnym niebezpieczeństwie, jakie niesie ze sobą mefedron. Jest to narkotyk należący do grupy tak zwanych dopalaczy, charakteryzujący się silnym potencjałem uzależniającym. Działa on na neuroprzekaźniki w mózgu, gwałtownie zwiększając poziom dopaminy i serotoniny, co prowadzi do krótkotrwałego, euforycznego polepszenia nastroju oraz chwilowego zaostrzenia funkcji poznawczych. Niestety zażywanie mefedronu jest obarczone bardzo wysokim ryzykiem, zwłaszcza że stosunkowo łatwo go przedawkować. Policjanci z Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie już jakiś czas temu informowali w swoim komunikacie, że staje się on coraz popularniejszym narkotykiem. Charakterystyczne objawy u osób będących pod jego wpływem to między innymi przyspieszony oddech, szybsze bicie serca, podwyższona temperatura ciała, rozszerzone źrenice oraz nadmierna potliwość. W przypadku przedawkowania mogą pojawić się poważne komplikacje, takie jak trudności z oddychaniem, stany lękowe, zaburzenia snu, paranoja, a nawet udar mózgu, często powiązane z gwałtownym wzrostem ciśnienia tętniczego. Niestety zagrożenia te są dodatkowo potęgowane, gdy zażywaniu tych środków towarzyszy spożywanie alkoholu. W związku z tym policja nieustannie apeluje do rodziców i opiekunów o uważne obserwowanie swoich dzieci i natychmiastowe reagowanie na wszelkie podejrzenia mogące wskazywać na kontakt z narkotykami. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.